Witajcie kochani, ja mam na imię Madzia i tutaj na tym kanale czytam bajki dla dzieci, ponieważ bardzo chciałabym, aby wszystkie dzieci czytały książki lub rodzice, aby im czytali. Kochani, jak zauważyliście, dziś przygotowałam Franklin i komputer. A więc co? Zaczynamy i zobaczmy, co tutaj się takiego dzieje u Franklina z tym komputerem. Franklin zawsze, odkąd pamiętał, mieszkał w tym samym domu, w tym samym małym miasteczku, w okolicy miał mnóstwo przyjaciół. Codziennie spotykał ich w szkole i grał z nimi w piłkę. Po lekcjach często też odwiedzali się nawzajem albo razem bawili się w parku, na placu zabaw, na boisku, nad rzeką, na łące. Franklin bardzo lubił te wszystkie zabawy i spotkania, ale kiedy bóbr dostał grę komputerową, mały żółw po prostu nie umiał myśleć o niczym, ani o nikim innym. Zobaczcie, kochani, tutaj nasz żółwik idzie ze swoim przyjacielem, a tu bóbr dostał nową grę komputerową. I chyba żółwik bardzo z tego powodu się ucieszył. Zobaczymy zaraz. Zaczęło się pewnego dnia tuż po szkole. Miś chciał pobawić się w, z kolegami w chowanego. Ja się nie bawię, powiedział bóbr. Idę do domu grać w budowanie tamy. Ja też się nie bawię, misiu, zawołał Franklin. Muszę posprzątać swój pokój. Po południu gramy w nogę, przypomniał miś. Tak, wiem, przyjdę na trening, obiecał żółw. Zobaczcie, kochani, tutaj żółw, misiu macha przyjaciołom, a tu bóbr idzie razem z naszym Franklinem. Oboje tacy uśmiechnięci. Franklin i bóbr wracali do domu razem. Bóbr nie przestawał mówić o grze komputerowej Budowanie tamy. Zachwycał się nią tak bardzo, że Franklin spytał w końcu: czy mógłbym popatrzeć, jak grasz? Pokój posprzątam później. Mógłbyś, ale masz siedzieć cicho, odrzekł bóbr. Przy grze muszę się skupić. Franklin obiecał, ale kiedy bóbr zaczął grać, mały żółw nie potrafił usiedzieć spokojnie. Uważaj! Nie idź tędy! Patrz, patrz! Wykrzykiwał co chwila. Bóbr zaczął mu gro... Bóbr rzucał mu groźne spojrzenia. Jednak nic to nie pomagało. Wreszcie Franklin poprosił, żeby kolega pozwolił mu też chociaż raz spróbować. Nie teraz, odparł bóbr. Najpierw muszę rozprawić się z bagiennym potworem. Po chwili do pokoju bobra zajrzała jego mama.
Czas na obiad, powiedziała. Franklinie, możesz przyjść po obiedzie, dodała, widząc zawiedzioną minę żółwia. Zobaczcie, tutaj rozmawia żółwik z bobrem, a tutaj już obydwoje skupieni bardzo mocno na grze. Ale mamusia zawołała, że jest obiad. I Franklin ma przyjść do bobra po obiedzie. Franklin czym prędzej pobiegł do domu. Migiem posprzątał swój pokój, a potem błyskawicznie połknął zupę i drugie danie. Wow! Niedługo był, niedługo był już z powrotem u bobra. Ale się uwinąłeś, zawołała ze zdziwieniem mama bobra. Jeszcze nie skończyliśmy jeść. Nie szkodzi, odrzekł Franklin. Mogę zagrać w budowanie tamy, a bóbr niech sobie spokojnie dokończy obiad. Mama zgodziła się. A niezadowolony bóbr nie omieszkał powiedzieć, co myśli o nachodzeniu kolegów podczas obiadu. Ojojoj, chyba ktoś tu się źle zachował. Zobaczcie, szybkie sprzątanie, błyskawiczne jedzenie i Franklin jest już u bobra. A tam jeszcze wszyscy jedzą obiad. Nie zważając na narzekania kolegi, Franklin siadł do gry. Od samego początku szło mu świetnie. Szybko przeszedł pierwszy poziom i zaczął drugi. Wkrótce dołączył do niego bóbr. Teraz moja kolej, oznajmił. Ale już prawie pokonałem bagiennego potwora, jęknął Franklin. Ja tak samo, upierał się bóbr. W tym momencie mama bobra zawołała go do kuchni, żeby umył naczynia. Franklin więc grał dalej. Zobaczcie, tutaj Franklin uśmiechnięty i zadowolony, że może grać. A tu poważna rozmowa. Ale okazało się, że bóbr ma obowiązki. Mamusia go wzywa do mycia naczyń. Na drugi dzień rano Franklin usiadł w szkolnym autobusie obok misia. Gdzie byłeś po południu? Zapytał miś. Mówiłeś, że przyjdziesz na trening. O nie, jęknął Franklin, zupełnie o tym zapomniałem. Byłem u bobra i grałem w budowanie tamy. Chyba się zagapiłem. Dziś po południu znów jest trening, powiedział miś. Przyjdę, tym razem na pewno, rzekł Franklin. Nie martw się. Zobaczcie, tu razem przyjaciele sobie siedzą w autobusie. I misiu pyta, dlaczego nie przyszedł Franklin na mecz.
Po lekcjach Franklin zboczył z drogi do domu, żeby zajrzeć do bobra. Bóbr mu powiedział, że w budowanie tamy doszedł już do trzeciego poziomu. Ojejku! Zawołał Franklin. Czy mógłbym też spróbować? Może później, odparł bóbr. Najpierw popływajmy. Bobrze, pozwól mi, napraszał się żółw. Tylko na małą chwileczkę. Bóbr zgodził się. Jednak kiedy Franklin zaczął, za nic w świecie nie chciał przerwać. Bóbr fuknął gniewnie i wyszedł z domu, a Franklin grał i grał, aż mama bobra wysłała go do domu. Zobaczcie, prosił, prosił Franklin, daj mi pograć. Ale tutaj już Franklin chyba przekroczył jakąś granicę. Następnego dnia w szkole miś podszedł do stolika Franklina. Franklinie, znowu nie było cię na treningu, powiedział. Mały żółw skulił się na krześle i spuścił głowę. Przepraszam, szepnął. Grałem w budowanie tamy. Prawie mnie dopadły bagien... Prawie mnie dopadł bagienny potwór. Nie chcę już wię... Nie chcesz już więcej ze mną grać, powiedział smutno miś. To nie tak, misiu, zawołał Franklin. Dziś po południu na pewno z tobą zagram. Oj, Franklinowi jest smutno, bo zawiódł misia. Po raz drugi nie przyszedł na trening. Aż misiu myśli, że Franklin nie chce już grać z misiem. Po obiedzie Franklin wziął piłkę i poszedł po misia. W połowie drogi jednak przyszło mu coś do głowy. Wpadnę do bobra i zobaczę, co robi, pomyślał. Może zagrałbym, może zagrałby z nami w piłkę. Zawrócił i szybko pobiegł nad staw. Zapukał do drzwi i czekał, przestępując z nogi na nogę. Otworzyła mu mama bobra. Bóbr wyszedł, powiedziała, ale jak chcesz, możesz wejść i zagrać w budowanie tamy. No, może tylko na chwileczkę, zawahał się Franklin. Idę właśnie do misia. Zobaczcie, kochani. Tutaj już Franklin ma piłkę i idzie prawie grać w nogę. Ale coś go pokusiło i poszedł do domu bobra, a mamusia zaprosiła go.
Kiedy bóbr wrócił do domu, Franklin ciągle jeszcze tam siedział i grał w budowanie tamy. Możesz mi wyjaśnić, co tu robisz? Zapytał gniewnym tonem bóbr. Przyszedłem po ciebie, odparł żółw. Chciałby, chciałbyś pójść ze mną do misia? Do misia? Prychnął bóbr. Grałem z nim całe popołudnie. Wszędzie cię szukaliśmy. <gasps> Och! Zajęczał Franklin. Szybko się, szybko się jednak pocieszył. Jutro przeproszę misia. Tylko, teraz tylko skończę grę. Bóbr pomaszerował do komputera i po prostu go wyłączył. Zobaczcie, bóbr przychodzi do swojego pokoju, a tu żółwik siedzi na jego krzesełku. Zobaczcie, co zrobił bóbr. Wyłączył komputer, bo chyba to już zaszło za daleko. Co ty robisz? Zawołał Franklin. Walczyłem z bagiennym potworem. Nic mnie to nie obchodzi, rzekł bóbr. Ciebie nie obchodzi, że jestem twoim przyjacielem. Nie obchodzi cię też, że miś jest twoim przyjacielem. Przychodzisz tu tylko po to, żeby pograć na komputerze. Nieprawda! Wykrzyknął Franklin. Zerwał się i obrażony wyszedł z domu bobra, głośno tupiąc na pomoście. Zobaczcie, co tu się zadziało. Bóbr powiedział, co myśli, a Franklin wyszedł. Obrażony. Oj, oj, oj. Rano Franklin wstał w wyśmienitym nastroju. Miał pewien plan. Postanowił, że będzie się bawił z misiem przez całą sobotę i niedzielę. Pokaże bobrowi, niech sobie nie myśli. Jednak kiedy stanął przy furtce u misia i zawołał przyjaciela, miś nie wyszedł. Zamiast niego z domu wyjrzała jego mama. Miś poszedł do bobra, powiedziała. Wspomniał coś o budowaniu tamy, przypomniała sobie. Co? Zawołał Franklin. To nie w porządku. Podreptał do domu, sam jak palec. Zobaczcie, tutaj wstał w wyśmienitym humorze. Poszedł do misia, wołał go, ale misia nie było. Miś jest u bobra i grają w grę komputerową.
Przechodził właśnie przez mostek, gdy usłyszał wesołe wołanie, wesołe wołania i śmiechy. Franklinie, zawołał miś, chodź do nas. Miś z bobrem taplali się w rzece, chodzili i pływali tam i z powrotem, nosząc gałęzie i patyki. Bawimy się w prawdziwe budowanie tamy, wyjaśnił z dumą bóbr. Wow, zobaczcie! A Franklin pewnie myślał, że oni grają razem na komputerze, a oni bawią się w prawdziwe budowanie tamy. Franklin roześmiał się i z rozpędu wskoczył do wody. Myślałem, że jesteście na mnie źli, powiedział. Może troszeczkę, odparł miś. Po prostu chcemy, żebyś bawił się z nami, dodał bóbr. Nie tylko grał w moją grę. Franklin uśmiechnął się. Macie rację, rzekł. Nagle Franklin wpadł na świetny pomysł. Złapał ubłocony kij i, rycząc dziko, niczym prawdziwy bagienny potwór, rzucił się przez wodę w stronę przyjaciół. Zobaczcie, kochani, tutaj jest Franklin, bagienny potwór, a tutaj bóbr i miś. Mój piesek szczeka. Bawiąc się z kolegami i udając bagiennego potwora, Franklin wkrótce zapomniał o bagiennym potworze z gry komputerowej. Tu, w rzece, zabawa była znacznie ciekawsza. Zobaczcie, jak wszyscy są uśmiechnięci, jacy radośni. Bo co tam gra komputerowa? Najważniejsze jest bawić się razem z przyjaciółmi. Pozdrawiam Was i zapraszam do subskrypcji. Buziaki!